Dobry wieczór, szczęść Boże. Witam w kolejnym dniu naszej modlitwy. Moi drodzy, jeśli czytaliście dzisiejszą Ewangelię, czy słuchaliście może na jakimś portalu, to ta Ewangelia mówi o tym, że Pan Jezus wie, że czas Jego męki, czas Jego śmierci jest już bardzo blisko. I możemy spojrzeć dzisiaj na to zatroskane oblicze Jezusa, zatroskane oblicze Ojca. To, które przed chwilą widzieliśmy też, zanim się zaczęła nasza, nasza modlitwa. Jezus nie chce, byśmy zmarnowali czas Jego łaski, który jeszcze przed nami, bo jeszcze dużo, zanim rozpocznie się święte Triduum Paschalne i potem święta wielkanocne. Ale przejmujące jest to zdanie, które Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii. Jeśli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. Przeczytałem, że u świętego Jana słowo wierzyć oznacza przylgnąć, wejść w zażyłą relację z Panem Jezusem. To znaczy słowo wierzyć. Przylgnąć, wejść w zażyłą relację z Panem Jezusem. I dzisiaj może tak trochę egoistycznie, ale chciałbym się za siebie pomodlić, żebym potrafił codziennie przylgnąć do Jezusa, żebym potrafił też wejść w taką zażyłą więź, zażyłą relację z Nim, bo to jest mi bardzo potrzebne. Ale oczywiście w tej modlitwie też zapraszam do tego, żebyście wy pisali swoje intencje, które macie w swoich sercach, w swoich umysłach. Ja dzisiaj modlę się za siebie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Intencja pani Jolanty. Jezu miłosierny, proszę o łaskę nawrócenia dla Alicji i Bogdana. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Pani Małgorzata prosi o zdrowie. W tej intencji się modlimy. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. I chciałbym podać intencję na koniec naszej modlitwy. Pani Agnieszka, proszę dziś o pojednanie, przebaczenie w naszej rodzinie. Pani Joanna prosi o powrót do zdrowia. Pani Zofia módlmy się za wszystkich przeżywających żałobę. Pani Beata prosi o zdrowie dla Mateusz, dla Mateuszka. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. I za wszystkich zmarłych, szczególnie zmarłych z powodu epidemii, to jest trzydzieści dwie osoby. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję, moi drodzy. Jeśli są osoby, które dołączyły do nas, są pierwszy raz, to zapraszam codziennie. Modlimy się o dwudziestej pierwszej. Koronko do Miłosierdzia Bożego. To kilka minut modlitwy, a myślę, że wielu z nas jakby odczuwa taką siłę, która płynie z modlitwy. Zobacz, jak prosta modlitwa może zmienić ciebie, może zmienić osoby, za które się modlisz, wpłynąć na, na naszą rodzinę, na całą naszą wieczność. Ta modlitwa jest naszą, naszą siłą, dlatego tutaj się spotykamy codziennie o dwudziestej pierwszej. Ja gorąco zapraszam do wspólnej modlitwy. I jeszcze jedna myśl na koniec już zupełnie. Zamieściliśmy na naszej stronie, właśnie na tej D D M Studnia, informacje o rekolekcjach. Wczoraj o nich mówiłem. Rekolekcje Oblicze Boga, szóstego ósmego kwietnia, online na kanale YouTube Diecezjalnego Duszpasterstwa Młodzieży Studnia. Będzie je prowadził duszpasterz akademicki krakowskiej Beczki, ojciec Janusz Pyda, dominikanin. Bardzo Was proszę, będzie, będzie mi, będzie nam tak naprawdę bardzo miło, jeśli udostępnicie na swoich profilach te informacje o rekolekcjach, żeby jak najwięcej osób w tym wielkim tygodniu mogło z naszych rekolekcji skorzystać. I jeszcze taka moja serdeczna prośba, przepraszam, że dzisiaj ich tyle. Jeśli byście weszli na ten kanał D D M Studnia właśnie za pomocą tego linku, który jest też w ogłoszeniu na stronie D D M-u, to proszę Was o subskrypcję naszego, naszego kanału, z którym dopiero startujemy, ale też na nim będą codziennie na żywo, online rekolekcje od poniedziałku do środy włącznie, początek o dziewiętnastej trzydzieści. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za, za obecność, za modlitwę, za to, że stajemy się też przez naszą modlitwę w jakiś sposób sobie bliscy, tworzymy wspólnotę, wspólnotę modlitwy. Tak bardzo dzisiaj potrzebujemy też modlitwy za siebie nawzajem i w tych naszych różnych intencjach, które życie nam dyktuje. Szczęść Boże, dobry wieczór, dobranoc i dobrego wieczoru.